My wiedzieliśmy, że przyjeżdża do nas Głogów, drużyna, która jest na fali, wygrała trzy ostatnie mecze. Eee, my patrząc na, na nasze mecze, nam się to w tej lidze nie udało i wiedzieliśmy, z kim się, z kim się będziemy dzisiaj mierzyli. Eee, mieliśmy w pamięci też mecz, który, który rozegraliśmy w Głogowie, no i patrząc na ten wynik, no Głogów tam nam rzucił dwadzieścia dwie bramki do przerwy, tutaj dwadzieścia pięć, więc ta obrona nie była jakaś tragiczna, chociaż też się zdarzały błędy, no ale my przegraliśmy dzisiaj mecz w ataku i to trzeba sobie powiedzieć, nasz brak jakiejśkolwiek konsekwencji w grze w przewadze, nierzucone rzuty karne, nie wiem ile ich było, w Kielcach było sześć, dzisiaj chyba cztery, więc, więc na poziomie Superligi jest to nie do zaakceptowania i po prostu wtedy wynik jest taki, a nie inny.
No właśnie te karne z czego to wynikają, bo na pewno trenujecie na treningach, a skuteczność ja mogę zrozumieć w meczu z Kielcami, gdzie tam jest świetny bramkarz i tak dalej, chociaż sześć rzutów karnych przestrzelonych to tak dużo, ale dzisiaj cztery i to tak naprawdę prawie każdy zawodnik się mylił.
No, mówię, to, to pytanie chyba do zawodników. No, rzeczywiście rzucamy te rzuty karne. Zawodnicy nie zgłaszają, że tego jest za mało, więc, więc myślę, że tego jest sam raz, ale no, no, z czegoś to się bierze. No. Muszą zawodnicy sobie zdać sprawę, że są też obserwowani i nawet przy tych rzutach karnych każdy myśli, że bramkarz jest na straconej pozycji, a to w ostatnich dwóch meczach pokazuje, że jednak nie, że, że, że my w dwóch meczach nie rzucamy dziesięciu karnych chyba, więc to jest zdecydowanie za dużo i na pewno to rzutuje na wynik. Ja, ale ja, ja bardziej się martwię też o to, że my gramy w przewadze i przewagi przegrywamy trzy jeden, gdzie zawodnicy z Opola, przepraszam, z Głogowa grają jednego mniej i zmieniają bramkarza, więc, więc tutaj, tutaj tu bym upatrywał tych przyczyn porażki, bo mówię, obrona jak najbardziej jest do zaakceptowania, chociaż też były błędy.